Kto pierwszy zdobędzie serce na J J S M P kropka P L wygrywa. A więc trzy, dwa, jeden, start! Dobra, kto pierwszy, kto pierwszy, kto pierwszy?
Lecimy, lecimy.
Ja lecę na spawna, nie tepam się w losowe, ty pewnie tepniesz się w losowe, strzelam. A ja się tu najpierw rozejrzę na spawnie, czy przypadkiem nie ma jakiegoś takiego Steve'ka. Jak? Jest! Proszę! Zapomniałem jeszcze wspomnieć, że jak John jakimś cudem ze mną wygra, to rozlosuję najlepszą rangę J J z osób, które zasubskrybowały teraz mój kanał i napisały komentarz ze swoim nickiem. Nie! Nie zdążyłem złapać serca! Ja pierdzielę, nie! Tepam się w losowe, zmieniam taktykę. Oj, tepnął mnie!
Proszę, miej diamentowego full cztery trzy seta.
Nie!
Spadam! Jest! Jest! Wygrałem! Wygrałem!
Co?
Wygrałem! Całego diamentowego gościa zabiłem! Nice!